Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z SSO. Jesteśmy już koło Alex i koło kamienia runicznego, który ukrywa najwidoczniej jakąś tajemnicę i może się dowiemy od Alex czegoś. Kto wie? Przeznaczenie chyba chciało, żebyśmy się spotkały. Przeznaczenie. Zadanie wykonane. Nie tylko Linda ma pilne sprawy. Nasz przeciwnik znów coś kombinuje. Tinkan i ja musimy się temu przyjrzeć. Misje? Przeciwnicy? Moce? Kim wy jesteście? Należymy do jeźdźców duszy. To taki jakby klub jeździecki. Tylko że my się nie ścigamy, żeby zdobyć wstążkę, a chronimy razem Jorvik. Chętnie pomogę! Chwilunia, Hina. Podoba mi się ten zapał, ale do jeźdźców duszy nie można się tak po prostu zapisać. To musi być twoje przeznaczenie. No i jest jeszcze rytuał. To dość skomplikowane. Ale intrygujące. No, też brzmi niebezpiecznie. Nawet nie wiesz jak bardzo. Bycie jeźdźcem duszy to odpowiedzialność i niebezpieczeństwo, którym pojedyncza osoba nie podoła. Dlatego jesteśmy siostrami. No i mamy nasze konie duszy, które dodają nam sił. Słuchaj, będziesz dużo bezpieczniejsza, jeśli zawrócisz do stajni Moorland i poćwiczysz jazdę z innymi dziewczynami. Pomóż bobkatom przy sprzedaży wypieków, zrób bransoletki przyjaźni. Wiesz, takie zwyczajne rzeczy. Ale jeśli jesteś jedną z tych osób, o których mówił Fripp, jestem pewna, że niedługo się spotkamy. Miejmy nadzieję, jesteś bardzo intrygującą osobą. Miło było cię poznać, Hina. Ciebie również, Alex. Kochaj swojego konia, pomagaj sąsiadom i baw się dobrze. A jeśli trafisz do miasteczka Srebrnej Polany, zajrzyj do mnie. Dobrze. Po tej intrygującej sprawie z Alex nagle jesteśmy znowu w Moorland u Thomasa. Co za świat! Zakapturzony jeździec po prostu przyszedł i zabrał moje oryginalne dokumenty. Jedź za nim, dobrze? Jest tam, przy bramie. Pospiesz się, szybko! Złap go! Oho. Podejrzany typ. Pewnie na jakieś zlecenie tej całej firmy. Zatrzymaj się, złodzieju! A. Szybko poszło. Dobra robota. Postaram się tym razem lepiej ukryć dokumenty. Przepraszam? Było coś dziwnego z tym koniem? Co? Jak duch mówisz? Nie mogę uwierzyć. To wszystko dzieje się tak szybko. To był na pewno normalny koń z wyjątkowo paskudnym właścicielem. Mogłabyś pojechać do ratusza miasteczka Srebrnej Polany? Trzeba tam dostarczyć kopię aktu własności na wypadek, gdyby coś się stało z oryginałem. Już nigdy nie może być choćby najmniejszych wątpliwości co do tego, że to ja jestem właścicielem tej ziemi. Proszę, dokumenty, nie zgub ich. Dzień dobry, panie radny.
Co my tu mamy, młoda domo? Dokumenty własności pana Murland, rozumiem. Umieszczę je w bezpiecznym miejscu. To dobrze. Hina, słyszałem, że to ty ocaliłaś Morland przed strasznym panem Campbell. Świetnie! Właśnie zabierałem się do robienia muffinek, kiedy zorientowałem się, że nie mam mąki. Mogłabyś trochę dla mnie zdobyć? Powinnaś móc ją dostać u Barneya z silosu. Dobrze, nie ma sprawy. Mąka, mówisz? Nie mam mąki, ale mam mnóstwo ziarna. Will się tym zajmuje? Tu jesteś. Jeśli zabierzesz je do Willa z młyna, będziesz mogła zmielić się na mąkę. Tak przy okazji słyszałem, że pan Campbell robi teraz odwierty na pięknych polach Everwind. To niedobrze. Boże, mówiłam już to chyba w pierwszym odcinku. Wszędzie, gdzie jest zło, to jest ten Campbell. Masakra. Witaj, co mogę dla ciebie zrobić? Och, chcesz skorzystać z młyna? Jasne. Tu masz trochę świeżej mąki, lepiej wracaj z nią do sklepu. Dzięki. Masz moją mąkę? Doskonale, będą doskonałe muffinki. Raz w miesiącu dostarczamy słoik ciasteczek do zamku. Te są kardamonowe. Bardzo lubiane przez baronową. Możesz je tam zabrać? Jedź tam na swym pięknym koniu. Zajmie ci to tylko chwilkę. Zamknięte. Nikt nie otwiera drzwi. Nie ma tu nic do zrobienia prócz powrotu do sklepu. Chyba że chcesz spróbować jednego z tych kardamonowych ciasteczek. Pachną bosko. Skoro nikt nie otwiera drzwi, wygląda na to, że najlepiej będzie wrócić do sklepu. No cóż, no każda próba to próba. Zamek był zamknięty? Nikt nie odpowiadał? Wiesz, ostatnio krążyły plotki na temat tego miejsca. Ktoś powiedział, że słyszano dźwięk jakby płaczącej dziewczynki wewnątrz budynku. Szczerze mówiąc, nie wiem co myśleć. Baronowa wydawała się ostatnio niespokojna. No to może coś jest na rzeczy. Gdybym słyszał płacz? Nie twierdzę, że słyszałem. Właściwie to brzmi dla mnie jak głupie historie o duchach, ale zawsze możesz spytać baronową osobiście, gdy ją spotkasz. Baronowa jest właścicielką dworu Srebrnej Polany i winnicy. Jej rodzina Silverglade'owie przeszli do historii. Byli najbardziej wpływową rodziną w Jorvik od nie wiem jak długo, może setek lat. Oto kilka próbek butelek, o które prosiła baronowa. Sprawdź, czy dowieziesz je do kamerdynera. Powinien być w winiarni. Jedź ostrożnie, butelki są delikatne. Oczywiście, że będziemy jechać ostrożnie, no. Dawaj, cwałuj. Ostrożnie jedziemy.
Panienko, och, próbki butelek. Bardzo dobrze, dziękuję. Co? Tak, w rzeczy w samej zima była ciężka dla dworu także. Jaka jest baronowa? Słyszałaś, że jest bardzo zajęta, rozumiem. Cóż, ktoś mógłby powiedzieć, miała ostatnio wiele na głowie przez odwierty jet. I to wszystko. Buduje także nowy tor wyścigowy, który wymaga oczywiście dużo czasu i wysiłku, ale dopilnuję, żeby to dostała. Oczywiście, panienko, do widzenia. Super rozmowa. Przepraszam, stajnia? Dlaczego mamy tutaj stajnię? Centrum Jeździeckie Srebrnej Polany. Najbardziej imponująca stajnia w Jorvik, panienko. Pochodzisz z Moorland? Cóż, więc powinnaś płacić za wizytę w Centrum Jeździeckim. Jest tutaj kilka najlepiej zapowiadających się koni na wyspie. Dlaczego nie porozmawiasz z Lindą? Czekaj, co ja miałem? Nie Linda. <laughs> Haha, nie Linda, zaginęła. Jednak są jeszcze inne stajenne. Myślę, że jedna z nich nazywa się Judy. Judy będzie w stanie ci pomóc. No dobra, skoro tak twierdzisz. A Linda to chyba zaginęła w bibliotece. Chyba że to jakaś inna. Cześć, Hina. No pewnie, że wiem, kim jesteś i miło cię tu widzieć. Ja jestem Judy. Rozmawiałam wcześniej z Thomasem Moorland i powiedział, że ty i twój Sunner jesteście razem świetni, jakby zrośnięci. Okej. To bardzo miłe dla mnie, ponieważ kiedy zaczynałam jako stajenna w Moorland, jeździłam właśnie na Sunner. O! To wspaniały koń zasługuje na jeźdźca, który go rozumie. Tak czy inaczej, brakuje nam ludzi, odkąd Linda wyjechała. Thomas powiedział, że jeśli tu dotrzesz, mogę cię prosić o pomoc. Jasne, pomożemy. Widziałaś się już z baronową? Nie, nie dziwi mnie to. Ostatnio zachowuje się prawie jak histeryczka. Kiedy dokładnie ją widziałaś? Wygląda na to, że coraz więcej czasu spędza w zamku. Bóg jeden wie, co ona robi. Czy możesz pomóc w stajni, zanim nie będziesz znów potrzebna Thomasowi? Na szczęście powiedziałaś tak, Boże, czuję się, jakby to były jakieś oświadczyny. Ok. Więc czego od ciebie oczekuję, to podanie koniom siana i wody, wyszczotkowanie ich, wyniesienie gnoju z boksów. Możesz to zrobić, gdy poczujesz, że zaszła taka potrzeba. Szczegóły znajdziesz na tablicy ogłoszeń na dziedzińcu. Będę w pobliżu, gdybyś czegoś potrzebowała, ale wątpię, żebyś miała jakieś problemy. Wyglądasz na inteligentną dziewczynę. A dziękuję. Z czym my właściwie potrzebujemy teraz pomocy? Z systemem nawadniającym na polach. Właśnie włączyliśmy wodę, a rury są nieszczelne. Musiały ulec zniszczeniu od mrozu w czasie zimy. Myślisz, że mogłabyś zlokalizować nieszczelności? Jedź tam na Sunner. Teren jest trochę kłopotliwy, żeby po nim chodzić. Kiedy znajdziesz uszkodzenie, zakręć zawór, by zatrzymać wodę. Ej, to znowu generalnie jest mówione o tym, jaka straszna była zima. Tak samo było z mostem na odcinku zadań pobocznych ostatnim.
I też tam było to powiedziane, że była taka zima była, że po prostu wszystko się popsuło. W sensie most się zepsuł. Znalazłaś wszystkie przecieki? Fantastycznie! Nawet nie wiesz, jak się cieszę, że tu jesteś. Ja też się cieszę. Tak, słyszałam, jak przejeżdżałaś w pobliżu i miałem nadzieję, że będę mógł cię prosić o przysługę. Rzecz w tym, że robimy testy gleby wokół winiarni i już powinny być rezultaty. Byłabyś tak miła i sprawdziła je dla mnie? Oczywiście. Ciekawe, bardzo ciekawe. Dziękuję ci bardzo za pomoc przy tym. Nie ma za co, co tam jeszcze potrzebujesz? I wiesz co? Możesz dać mi sadzonkę jednej z winorośli? Przeprowadzimy na niej testy. Użyj nożyc ogrodowych. Wysłałem Sonię po sadzonki, ale nie można żadnej znaleźć. To jest to! Dziękuję, Hina. Jesteś naprawdę świetna w pomaganiu. Proszę bardzo. Oto narzędzia, których możesz użyć do naprawiania przecieków w rurach. Aha, znowu przeciekają? W sensie myślałam, że przed chwilą to robiliśmy, więc trochę... A, no dobra. Aha, bo teraz w nich nie ma wody, a wcześniej były, okej. Czyli po prostu je teraz naprawiamy. No dobra, zwracam honor. Prawie to samo. Nie to samo. Prawie to samo. Ok, świetnie. Miejmy nadzieję, że rury wytrzymają jakiś czas. Masz inne rzeczy do roboty, prawda? No w sumie to jeszcze nie. Wykonałaś świetną robotę z rurami, Hina. Była tu wcześniej baronowa i narzekała na przecieki. Będzie absolutnie zachwycona faktem, że je naprawiłaś. Wiesz co? Powinnaś pójść do zamku i jej powiedzieć. Będziesz mieć wtedy szansę, żeby się przedstawić. Naprawdę dobrze jest znać baronową. Jeśli kiedykolwiek będziesz w kłopotach, ona na pewno będzie w stanie pomóc i zrobi prawie wszystko. Jeśli zrobisz na niej dobre wrażenie. Dobrze, spróbujmy zrobić dobre wrażenie. Witaj, moja droga, kimkolwiek jesteś. Hina? Och, pracujesz w stajni, rozumiem. Bardzo się cieszę, że przecieki zostały naprawione i że wysłałaś sadzonki do analizy. Obawiam się, że teraz musisz już iść, ponieważ mam dużo pracy do zrobienia. Jestem ostatnio trochę zestresowana, jak być może ci powiedziano. Czy mogłabyś pomóc? Cóż, jestem pewna, że nie możesz pomóc już bardziej, moja droga. To są poważne sprawy, którymi się teraz zajmuję. Jestem pewna, że słyszałaś już o firmie budowlanej, która robi wszystko, by zniszczyć moją ziemię. Globalna energetyczna dominacja. Słyszałaś kiedykolwiek tak kretyńską nazwę? Założyli pole naftowe obok mojej winiarni. Nasze nadchodzące zbiory będą skromne jak nigdy. Czuję, jakby jakieś okropne zło pojawiło się na wyspie.
No, to nie jest zbyt fajne. Tor wyścigowy? Ach, Godfrey ci o nim powiedział. Prace nad nim zostały zawieszone już jakiś czas temu. Jeden z moich zaufanych wspólników jest tam cały czas, mając nadzieję, że pewnego dnia tor zostanie ukończony. Jeśli chcesz, możesz do niego pojechać i poprosić o więcej informacji. Dobrego dnia, jestem Maud, a dokładniej Sir Tarik. Miło cię poznać. Do usług, a więc interesuje cię tor. Tylko na niego spójrz, albo nie, nie patrz na niego. No czyż nie jest okropny? Jeśli tak bardzo chcesz, możesz się po nim przejechać. Mój smutek rośnie, gdy tylko pomyślę o stanie, w jakim jest to miejsce. Wiesz co? Wypróbuj tor, wróć do jaśnie pani Baronowej i powiedz jej, co o nim myślisz. No dobra. Skoro tak właśnie chcesz. Naprawdę? Chciał się skakać po tym bałaganie? Cóż, cieszę się, że znasz już Simuda. Trochę dramatyzuję, ale to dobry człowiek, który chciałby mieć prawdziwy tor wyścigowy w Srebrnej Polanie. Jeśli go ładnie poprosisz, to z pewnością pozwoli ci ponownie skorzystać z toru. Dosyć gadania, powinnaś już iść, moja droga. Na pewno potrzebuję cię na dole w centrum jeździeckim. Wróciłaś, super! Na pewno się przydasz. Jest mnóstwo do zrobienia. Dobra, dobra. Wierzę w to, że się przydam. Mam wiadomość od weterynarza, że są już rezultaty badania gleby i sadzonek. Jedź proszę do miasteczka i zabierz je, dobrze? Nie śmiem myśleć, co nam powiedzą, jak baronowa na to zareaguje. Och, cóż. Nie bądźmy takimi pesymistami. Ruszaj. I będzie. Skażenie level 100. No i co no? Typowi się chyba nic i tak zrobić nie da. Witaj, jesteś dziewczyną z dworu? Dobrze, mam wyniki badań. Obawiam się, że mamy tu do czynienia z bardzo skażonymi winoroślami. Przykro mi to mówić, ale to wcale nie wygląda dobrze. Wino z tych winogron smakowałoby prawdopodobnie jak woda po zmywaniu naczyń. Gleba jest również zatruta przez ropę. Ajajaj. Kończymy na dzisiaj ten odcinek i mam nadzieję, że jakoś przetrwaliście ten i że zobaczymy się w następnym. Cześć!